O śmierci Jarosława Mikulskiego jako pierwszy poinformował portal knurow kropka p l. Mężczyzna zmagał się z ciężką chorobą, przez którą wycofał się z życia publicznego. Mikulski popularność zdobył w dwa tysiące czwartym roku, wziął udział w piątej edycji popularnego reality show Polsatu Bar V I P. Po udziale w programie został wokalistą zespołu Chłopcy z Placu Broni, z którym wystąpił na festiwalu Jedynki w Sopocie w dwa tysiące piątym roku. Później prowadził bloga, na którym opisywał kulisy baru. Artysta zostanie pożegnany pierwszego grudnia o godzinie dziesiątej trzydzieści w kościele pod wezwaniem świętego Cyryla i Metodego w Knurowie. Następnie spocznie na cmentarzu komunalnym przy ulicy pierwszego Maja. Miał pięćdziesiąt dwa lata. Zobacz też, nie żyje aktor Klanu i ojca Mateusza. Miał osiemdziesiąt dwa lata, gigant polskiego pisarstwa nie żyje. Cała Polska w żałobie. Paweł Huelle miał zaledwie sześćdziesiąt sześć lat, zmarła Sława Mikołajczyk. Była pięknym głosem trubadurów i zespołu Krzysztofa Krawczyka.